Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Nazywam się Dorota Wdowińska-Rozbicka i jestem blogerką kulinarną, a moim gościem jest dzisiaj...
Anna Głogowska, zawodowa tancerka i strasznie się z tego cieszę, że już niedługo również słynna kucharka, która będzie się za chwilę zajmowała kaszą, bo ja lubię kaszę.
Tak. Tak, bo dzisiaj przygotujemy też danie na bazie kaszy oczywiście. Dzisiaj będzie to omlet z warzywami. Wybrałam szparagi, bo właśnie mamy na nie sezon, ale możemy wybrać każde inne, które lubimy.
O.
I dodatkowo ten omlet będzie z kaszą jaglaną na pożywne śniadanie, na przykład jako propozycja.
Mhm.
Aniu, powiedz, czy lubisz kaszę?
No właśnie, ja bardzo lubię kaszę, mówię to zupełnie szczerze. Miałam taki moment w życiu, jako, jako taki, taki sportowiec, wyczynowiec, tancerka, że jadłam strasznie dużo mięsa i w którymś momencie, nie wiem, bo lubię słuchać swojego organizmu, ten organizm powiedział, że już, już nie jedz tyle mięsa, skarbie, tylko właśnie zainteresuj się kaszą.
O, przepraszam.
I tę poznaję najczęściej gotuję rzeczywiście, bo to jest chyba gryczana.
Tak, tak.
Tak, i tą lubię najbardziej. I ona mi smakuje ze wszystkim. O, tu widzę, że odmierzasz jakieś specjalne masz miarki.
Tak, tak, odmierzam, bo będziemy gotować i warto zachować proporcje. Na szklankę kaszy jaglanej będziemy dawać dwie szklanki wody.
Mhm. A to jest jakaś taka normalna szklanka, bo wygląda nienormalnie.
Yy, wszystko jedno, jaką mamy szklankę, tylko taką samą szklankę kaszy, potem będą takie same szklanki wody, żeby były proporcje dwa do jednego.
Okej.
Jedna część kaszy, dwie części wody.
Zapamiętam.
Mówisz, że najczęściej jesz gryczaną, to twoja ulubiona kasza?
Tak, po prostu mi najbardziej smakuje i czuję się po niej super nasycona i taka, aczkolwiek yy, krupnik też lubię.
Krupnik gotujesz na jakiej kaszy?
No chyba na tej.
Na jęczmiennej, nie eksperymentujesz?
Na jęczmień. Nie, ja po Bożemu wszystko.
Z kaszą jaglaną jest bardzo dobry krupnik.
Hmm, muszę spróbować w takim razie. Ja...
Dodaliśmy szczyptę soli do naszej kaszy yy, i ona teraz się będzie gotować na sypko przez dwadzieścia minut na niewielkim ogniu.
Al dente, kasza al dente.
Dokładnie. Tylko kaszy akurat jaglanej nie musimy mieszać. Ona będzie się sama gotowała przez dwadzieścia minut i się nie przypali.
Super, dla leniuchów i zajętych. Ale muszę Wam powiedzieć szczerze, że ja jestem najlepsza w kuchni w sprzątaniu oraz w jedzeniu. Także nie wiem, czy jestem właściwą osobą na właściwym miejscu, bo może się okazać, że tu trzeba będzie zaraz remont robić całej tej kuchni, a pożywienie może być niejadalne.
Bardzo dzisiaj jest proste śniadanie, na pewno będziesz mogła je powtórzyć.
Ale omlet na przykład w moim wykonaniu może nie przypominać omlet. Nie, dobrze, że jesteś ze mną w takim razie i, i może, może się czegoś nauczę po prostu.
No pewnie.
Kasza się już chyba ugotowała.
Zajrzymy. Ja sobie od razu przygotuję widelec.
Bo po dwudziestu minutach kasza już będzie gotowa i wtedy widelcem, jeżeli ją zaczniemy, to ona będzie sypka, nie zgniecie się. Także mamy kaszę.
Ja zmarnowałam życie, nie jem codziennie.
Kaszę sobie przełożymy.
Obiecuję, będę.
Kaszę sobie przełożymy i zaczniemy już się zabierać do tego omletu.
Tak, bo mi się już ręce palą do roboty.
Może zajmiemy się najpierw tymi szparagami. Będziemy je chwilę podsmażać. Szparagi. Szparagi musimy odłamać zdrewniałą końcówkę. O, właśnie w tym miejscu, w którym się odrywa. Powiedzmy, że sobie weźmiemy.
A końcówkę się wyrzuca.
A końcówkę się wyrzuca, albo można z niej ugotować wywar. Zostawimy sobie górną część. Ona właściwie to już się ugotuje sama.
Sama.
Może sobie tu. A dolne sobie pokroimy.
Bardzo przyjemny dźwięk. Już dla niego przynajmniej warto było nauczyć się tego przepisu.
Dobra, może nie, wystarczy.
Wszystkie czy nie? Czy za dużo?
Myślę, że, że kilka z nich.
Prr, szalona.
Troszkę oleju i podsmażymy nasze szparagi dosłownie chwilkę. Tutaj mamy jeszcze inne pyszności.
A mogę ja spróbować jeden taki?
Proszę bardzo.
A tym nożem?
Którym lubisz? Zostawimy sobie same wierzchołki. Je dodamy na sam koniec.
Dokładam tą twoją.
Tak, proszę bardzo.
Tą zostawię.
Szparagi sobie podsmażymy przez dwie minuty, a w tym czasie dodamy jeszcze smaku, czyli weźmiemy sobie boczek,
Boczuś.
kilka plasterków też sobie przekroimy
Na kawałki.
na kawałki mniejsze czy większe, tak jak lubisz. O, nam się wytopi.
Hmm. O Jezu, jak to pachnie. Szkoda, że w telewizji nie czuć zapachu.
Przyjemnie. A wracając do tematu naszej kaszy, jesteś, Aniu, aktywną osobą. Proszę, wrzucaj. Więc z pewnością nie masz czasu na przygotowywanie skomplikowanych dań.
Nie mam, ani nie mam talentu też niestety. Przy skomplikowanych daniach gubię się już przy pierwszej, po, <laughs> pierwszym punkcie.
Ale no właśnie, ale też jesteś osobą aktywną, jesteś tancerką, potrzebujesz energii, więc musisz się zdrowo odżywiać. Powiedz nam, w jaki sposób się odżywiasz, jak wygląda twoja dieta?
Mhm.
Co?
Nie lubię strasznie za dużo składników mieszać, przyznaję, że lubię takie proste, małe, dwa, trzy składniki i wtedy, wtedy dobrze mi się to trawi. Ale jeśli chodzi o na przykład kaszę, no to właśnie ostatnio bardzo ją lubię jeść z samą marchewką, z, tylko że taką podsmażaną na masełku. Lubię ją odsmażać też na, w taki sposób i, i wtedy mm, czuję się bardzo, bardzo nasycona.
A poza tym lubię też zupy. Ja jestem specjalistką od pomidorowej.
A pomidorową próbowałaś właśnie podać z kaszą?
Z kaszą? Szczerze, jakoś w ogóle sobie nawet nie umiem tego wyobrazić.
Moje dziecko jest po prostu zachwycone pomidorówką z kaszą jaglaną.
Czyli z tą, od jaglanki.
Tak, jak najbardziej.
Ale to jest bardziej podobne wtedy jakby pomidorowa z ryżem i tylko, że, że z kaszą.
Tak, tak. Tylko że z ryżem, tylko że z kaszą. To jest fajna alternatywa.
Będę musiała spróbować, naprawdę.
Do naszych szparagów i boczku dodamy,
Orzechy laskowe.
no właśnie, do jajek będziemy dodawać naszą kaszę. Będziemy sobie przyprawiać.
Wygląda ślicznie.
Mam nadzieję, że będzie też tak smakować.
To się musi tak podsmażyć troszkę, żeby troszkę też nabrało kolorku.
Chwileczkę, trzy minuty, żeby właśnie boczek oddał smak, żeby szparagi zmiękły lekko. I właściwie przygotowujemy już jajka.
Odkładamy, nie? To już nie ma co.
Tak, znaczy będziemy jeszcze mieszać z kaszą. I może sobie jakieś zioła.
A!
Jakie są Twoje ulubione zioła? Może dodamy coś do tych jajek.
Najbardziej lubię bazylię.
No to bazylię dodajemy.
Mhm. Do pomidorowej świetnie pasuje.
Proszę, możesz posiekać.
A pomidorka też, czy nie? Bo też lubię.
No pewnie, możemy dodać pomidorka, chociaż nie było to dzisiaj w planie. Ale na Twoje...
To ja nie psuję planów, bo jak ja się zabieram za planowanie i o jest, to wyjdzie z tego coś strasznie dziwnego.
Nie, dlaczego?
I co, drobniutko, czy tak?
Proszę. Drobniutko siekamy zioła.
Dobra.
Zioła sobie wymieszamy też z jajkami. No i dodajemy kaszę. Kasza zapewni sytość na długo. To właściwie wyjdzie spory omlet z trzech jajek. Kasza.
Ale ja dużo jem. A propos zdrowego odżywiania. A czy kasza jaglana, przez to, że jest taka mięciutka, jest tak samo zdrowa i ma tyle samo błonnika, co ta gryczana na przykład?
Przykład jęczmienna. Ma, mają różne wartości odżywcze, natomiast y, obie są zdrowe.
Mhm. To musi być tyle kaszy dodanej, przepraszam, tylko żeby, żeby to było cały czas w formie takiego płynu, a nie ciasta.
A poza tym też, y, no tak, ale właściwie to dodajesz sobie na oko. Jeśli chcesz, żeby był bardziej pożywny,
Jezus, z tymi moimi oczami. Trzeba powiedzieć konkretnie, ja muszę z miarką.
na przykład na trzy jajka pół szklanki ugotowanej kaszy.
Okej.
Myślę, że możemy wylewać jajka, bo nasze, nasze tutaj.
Boczuś już jest podsmażony, także... Mm.
Tak. Możesz podać też te wierzchołki szparagów. Rozprowadzimy. Tutaj wrzuć po prostu.
Mm. Po prostu, tak?
Po prostu, tak.
Czy jakoś w słoneczka albo inne atrakcyjne rzeczy poukładać?
Proszę bardzo.
To już nie będzie potrzebne.
Nie, to już nie będzie potrzebne.
Sprzątam. Żeby nie było, że ja tutaj jestem niepotrzebna.
Dobra, i teraz sobie przykryjemy, przepraszam, przykryjemy sobie nasz omlet i on się będzie około dziesięciu minut smażył na niewielkim ogniu.
Mm, dobra. Gotowe już?
To co sprawdzamy.
Mhm.
Gotowe. Lubisz mocno ścięty? Średnio ścięty?
Wiesz co, lubię, lubię chyba każdy. Jezu, jak on tak pachnie, jak wygląda, to ja go muszę teraz po prostu koniecznie skosztować.
To koniecznie. Wykładamy porcję. Może sobie już od razu pokroimy, bo tu dzisiaj zrobiłyśmy dosyć dużą porcję. Właściwie było sporo składników. Tak, i będziemy wyjmować.
To ja taki największy, proszę. Jestem bardzo głodna.
Super.
Żebym miała siłę sprzątać potem.
Ze zmywaniem.
Ze zmywaniem. O Jezu.
Proszę. O.
Pięknie.
Tak prezentuje się nasze danie.
Proszę. I to ja asystowałam.
To ja przygotuję porcję dla siebie.
Na razie jeszcze ja ci po, po położę pomidorki albo rzodkieweczki. Żebyś miała tak samo ładnie, jak mi zrobiłaś. Mm.
Proszę bardzo, widelec.
Dziękuję.
I co? Próbujemy?
No. Uwaga. Mmm. Pycha. Jakbym mogłaś tak oblizywać, to proszę bardzo. Jezu, jakie dobre.
Bardzo się cieszę.
Mmm. Spróbuję tego szparaga jeszcze. Jak z nim będzie, bo najmniej entuzjazmu we mnie, szczerze mówiąc, ten szparag.
Ten na wierzchu właśnie powinien być lekko chrupiący, a te, które dodaliśmy wcześniej, są już mięciutkie.
Pycha. Naprawdę pani gratuluję. Proszę pani.
Dziękuję. Bardzo mi było miło.
Super. Mi również.